Witam was wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na kanale Ognista Dolina i chciałbym wam przedstawić całą specy- specyfikację tego kanału, co na nim będzie i jak to wszystko będzie wyglądało. Po pierwsze, na tym kanale będą się pojawiać wszystkie archiwa z live'ów wszystkich osób, które będą je nagrywały. Oczywiście z naszego serwera. Będą tutaj się pojawiały również śmieszne rozmowy na T S-ie, ponieważ na T S-ie przeważnie wszystko nagrywam. No, co rozmawiamy? Po trzecie chyba będę tutaj umieszczał różne takie filmy, na które na mój kanał nie będę mógł wrzucić, ponieważ będziecie pisać, że robię to dla kasy, ponieważ będą one na przykład dziesięć, dwadzieścia może sekund, coś takiego, takie malutkie filmiki. Po czwarte już chyba będę dodawał tutaj malut, tak jakby zapowiedzi filmu na moim kanale. Czyli będę dodawał dziesięć sekund filmu i link do mojego kanału, albo link do jakiegoś kogoś kanału, czyli wystarczy, że będziecie subskrybować ten kanał i wszystkie filmy będziecie mieli tak jakby w jednym. Oczywiście będę dawał też łapkę w górę każdemu, każdej osobie. Po czwarte, czy po piąte, już nie wiem, pogubiłem się, ten kanał miał być po to, miał ogólnie zastosowanie mieć takie, że po kliknięciu subskrybuj tego kanału powinno wam wyskoczyć okno y, subskrypcje polecane i tam możecie zasubskrybować po kolei każdego, kto nagrywa z naszego serwera, czyli Ognistej Doliny. Jest to takie ułatwienie dla osób, które chcą oglądać wszystkich, którzy nagrywają z tego serwera regularnie. Tak, yy, tak jak już mówiłem, yy, znaczy nie, nie mówiłem, potrzebujemy również tła i awataru. Dodatkowo potrzebujemy też ikonki do filmów. Osoba, która to zrobi, dostanie wstęp na serwer, plus, jeśli zrobi to bardzo ładnie, dostanie wstęp dla swojego kolegi, czyli dostanie dwie wstępówki na serwer, czyli dwa wpisy do whitelisty. Ym, od razu chciałbym tutaj yy, powiedzieć, że rekrutacja, yy, znaczy poziom tak jakby rekrutacji się troszeczkę zmniejszył, bo możemy dodać od pięćdziesięciu widzów, jeśli ktoś ma mm, bardzo dobre filmy, a nie wcześniej, że były to wyjątki dla znanych mi osób. Po piąte, Boże, po któreś tam, yy, to jest możliwość teraz wstępu na serwer przez mm, nagrywanie timelapsów, czyli nagrywacie timelapsa, yy, przyspieszacie go, ogólnie dodajecie muzykę na, yy, praw, bez praw autorskich yy, i wrzucacie go na SpeedShare na przykład, yy, i potem któraś osoba, która aktualnie chce wrzucić tego, no po prostu to coś, co budujesz, kopiesz, nie wiem, yy, bo to ogólnie jest, będzie nagrywany cały serwer, co akurat, na przykład budujemy jakiś posąg albo coś takiego i po prostu wrzuca na swój, ściąga i wrzuca na swój kanał. Yy, to będzie coś takiego, że po prostu będzie mogła osoba sobie grać, ale nie będzie mogła uczestniczyć tak jakby w życiu serwera. Oczywiście będzie mogła budować sobie tak samo, tylko nie będzie na zbiorowych filmów, bo oczywiście będzie nagrywała.
Od, za jeden film będzie dostawała dwa diaksy, a pytania będziecie mogli pisać y, do tej, do tej tak jakby funkcji y, w tym dziale, który będziecie mieli w opisie. Dodatkowo za-, założyłem Facebooka y, Ognistej Doliny, lubi już go szesnaście osób. Umieszczam tam prawie wszystkie sensowne filmy z Ognistej Doliny y, i informuję was, to jest tak jakby mój portal taki do wpisów, y, co aktualnie się dzieje na Ognistej Dolinie. Na przykład ostatnio było, że serwer nie działał, więc dodałem tam wpis, że zaraz będzie działał, ponieważ y, hosting padł. Mm, no i co ja jeszcze miałem wam do zakomunikowania? Tak, jeszcze szukamy grafika, który zrobi y, logo na forum, k-, wejściówka też. Jedna, niestety tutaj już nie ma wejściówki dla kolegi, ponieważ to jest drobna plac-, y, praca. No i co jeszcze? Chyba już nic takiego. Pozdrawiam was. W link, jak już wspomniałem, na kanale macie wszystkie osoby, które nagrywają. No i cześć!